Pociąg nie wyruchasz, dojedzie na stację za dwie minuty.
Rysio Supermanie, potrzebuję twojej pomocy! Co się stało się? Masz wybór. Dziewczyna ma bombę, która za minutę wybuchnie. A tu jest twój syn, który z biegiem okoliczności zostanie teleportowany. Nie wiadomo gdzie, w przestrzeń kosmiczną przerobionym destruktorem. Ja nie miałem syna.
Czy masz pieniądze?
Jakie pieniądze? Hinduski szaman cię ożywił i skasował pamięć. Masz, łap, to przywróci ci pamięć. Hmm?
Coś, co się stało?
Maciek?
Tato! Tato, kupa!
Zostaw go. Yeah! Uciekaj, kiedyś się jeszcze zobaczymy. A co z dzi- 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 dziewczyną? Kurwa śliniak! Ile razy mam ci powtarzać, abyś nie jechał pod prąd?